Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam rodzinkę krzyżówek. Chciałam już jakiś czas temu zrobić taki odcinek, ale nie mogłam znaleźć tej za trzy złote. I w końcu mi się udało w saloniku prasowym przy Kauflandzie znaleźć, także mam cztery krzyżówki, wszystkie wkład czterdzieści osiem złotych. No i zobaczymy, jak się spisze dzisiaj rodzinka krzyżówek. Zacznijmy od tej najtańszej. Mam numerek dziewięćdziesiąty piąty i zaczynamy od Y. Nie mam nic naddrapane, także po prostu będę trochę przyspieszać w niektórych momentach. Mamy O. Może powinnam drapać po dwie. Mamy R B. Mam nadzieję, że któraś coś da. To jest jeszcze. Zachęcam, kochani, do subskrypcji. Przypominam, że niedługo zabawa na kanale, ale najpierw te sześćset musi wybić. Ok. <clears throat> G, F. Tu jest jedno G, ale coś cienko. Dobra, dalej mamy P M, jest P, M. Ok. Dalej mamy Z i H. No, czekam na jakieś pierwsze słowa.
V i S. Jest S. Całkiem sporo S. A V nie widzę. Tu było Z. Dalej mamy W i A. <clears throat> No nie wiem, czy dzisiaj się A przyda. Zobaczymy. W A. Dobra. Kolejne jest U. I ostatnia literka N. Jest knot. Pierwsze słowo. No i chyba tyle. Chyba jest tylko jedno słowo. Są kontrolne różne. Także fajnie się zapowiadało, ale nic z tego. Teraz za piątkę mam numerek czterdziesty drugi, hasło bonusowe mikser. Przypominam, kochani, że moja najwyższa wygrana w tej krzyżówce za piątkę to nadal pięć złotych. Także trzymajcie kciuki. Może się uda pobić rekord. No, zaczęło się od A, także nadzieja na start rozpalona. Dobra. Chyba muszę sobie przykleić tą podkładkę, żeby mi się tak nie ruszała. No niezły początek z tym A. Dobra. I teraz po dwie mamy U i D.
No tak się fajnie zaczęło. A teraz jest I i E, w końcu coś do bonusu. Dobra, i ostatnia decydująca literka to S, co mogło być w bonusie dwadzieścia, no ale nie ma. Wygląda na to, że tutaj zostajemy tylko z tym gazem. A tutaj jeszcze przybywa szpic. Chyba tyle. Chyba nie ma wygranej. Dwa słowa tu, jedno tu. No, słabiutka krzyżówka. <clears throat> Dwie najdroższe zostały. Zadychę mam z numerkiem dwudziestym pierwszym. Kurczę, ten numerek się mnie przyczepił teraz. Hasło bonusowe. Oferta. No trzymajcie kciuki, żeby był szczęśliwy dzisiaj ten numerek. J L.
Dobra. I teraz po jednej literce mamy D. Jest wygrana. Jest Ada. Trzecie słowo. No patrzcie, jak ta dwudziestka jedynka się fajnie spisuje w miksach. A jak postawiłam cały odcinek na nią, to, to nic. Znaczy no, dziesięć złotych, tak. Dobra, D. I ostatnia jest pierwsze słowo na tej udo. Dobra. I ostatnia literka. Mamy E. No. Już tutaj raczej nic nie dorzucamy. S było. <clears throat> Dobra. Czy coś przybędzie tutaj? Chyba nie. A w ostatniej mamy drugie słowo emu. No, ale to raczej na tyle. Sprawdźmy, jaki był mnożnik. Razy jeden w bonusie było pięćdziesiąt. A mamy osa, Ada, puma. Powinno być B B B. Jest jedno B i jest drugie B. I trzecie. No to jest chociaż dziesięć złotych w tej zadychę. No dobra, nie będzie zera. I sprawdzamy ostatnią wielką krzyżówkę z numerkiem drugim. <clears throat> Dostałam ostatnią, taką trochę obdartą, ale mam nadzieję, że przynajmniej będzie coś zawierała. Troszkę oddalę. Dobra, no i drapiemy tą dwójkę. Trzymajcie kciuki. Jakby dwie najdroższe dały wygrać, to by był fajny odcinek. Zaczęliśmy od Z.
Jest pierwsze słowo dopiero tutaj, ekipa.
Zimbabwe, monoteizm, bulion. Ok. Dwie literki zostały. T. Towar. Jest edykt. Drugie słowo. Tu A. Dobra. Tutaj jest efekt. Trzecie słowo. Monoteizm, set. No, ostatnia literka. Dali G. Hmm. Jest gad, czwarte słowo. I co? N nie było. Ojejku. Tak dobrze szło. A chyba nie ma nic. No nie ma. W bonusie było pięćset. Ojejku, naprawdę szkoda. Myślałam, że coś się pojawi. Te puste, tylko ta zadyszkę dała, dała dyszkę. Także wkład czterdzieści osiem, wygrana dziesięć. No, dzisiaj średnio się spisała rodzinka krzyżówek. Liczyłam na lepszy wynik. No dobra, na dzisiaj to już tyle. Dziękuję kochani, że zajrzeliście i zapraszam na czwartkową premierę zdrapki za trzydzieści złotych. Jeszcze nie wiem, czy wezmę jedną, czy dwie. No zobaczę. A za dzisiaj dziękuję kochani. Do następnego. Pa, pa.